Moim dzisiejszym gościem jest Olga Szomańska, która wystąpiła w Radzyniu z koncertem patriotycznym pod tytułem Śladem Wolności, koncertem, który uświetnił 77. rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Witam panią bardzo serdecznie.
Bardzo serdecznie witam.
No właśnie, znamy panią jako aktorkę, jako piosenkarkę, a skąd pomysł na cykl takich koncertów patriotycznych?
Myślę, że to było naturalne po cyklu koncertów, które zaśpiewałam z kolendami, ponieważ najpierw zaczęłam jeździć po Polsce z koncertem pod tytułem Kolędowa, gdzie zobaczyłam, że ludzie mają niewyobrażalną potrzebę śpiewania, uczestniczenia w koncertach, gdzie mogą się cieszyć, bawić, przeżywać i że my Polacy świetnie śpiewamy kolendy. I ten cykl z piosenkami o wolności, bo to do końca nie jest patriotyczne, ten ślad wolności jakby toczy się przez ostatnie 103 lata, spowodował, że zdecydowałam się zagrać takie piosenki, żeby jakby pokazać ludziom i dać szansę zbliżenia się naszym widzom do piosenek, które dobrze znają i świetnie śpiewają.
Wychowała się pani w domu pełnym muzyki. Kto miał największy wpływ na ukształtowanie pani muzyczne?
Zdecydowanie muzycznie ukształtował mnie tato, Włodzimierz Szomański, lider zespołu Spiritual Singers Band, który był wspaniałym kompozytorem, aranżerem. To było zupełnie naturalne, że jakby w tym moim domu cały czas rozbrzmiewa muzyka i ja się w tej muzyce, po prostu w tej kolebce muzyki cały czas wychowuję. Chociaż faktycznie cała rodzina moja była dość silnie ukierunkowana muzycznie, więc w jednym pokoju ojciec komponował, w drugim moja mama pisała wspaniałe programy a propos Filharmonii Wrocławskiej, koncertów, które prowadziła. W kolejnym pokoju moja siostra grała na skrzypcach, a ja znów nie miałam zbyt dużo miejsca, więc w kolejnym pokoju albo w kuchni ćwiczyłam też na skrzypcach, więc generalnie ta muzyka się u mnie cały czas przelewała, ale ten największy wpływ miał na mnie mój tato.
Olga Szomańska jest bardziej piosenkarką, a może aktorką?
Jestem aktorką z wykształcenia, piosenkarką i wokalistką jestem z tak zwanego oddychania. Ja nie potrafię funkcjonować bez swojego śpiewania. Moje śpiewanie jest dla mnie tak naturalne jak oddychanie, więc właściwie można powiedzieć, że to jest jedno, a z wykształcenia jestem faktycznie aktorem.
Wygrała pani szansę na sukces. Śpiewała z Piotrem Rubikiem. Mogliśmy panią oglądać w serialu M jak Miłość. Jakie wydarzenie uzna pani za przełomowe w pani karierze artystycznej?
Myślę, że zupełnie niezwiązane z jakąkolwiek wielką sprawą artystyczną. To są oczywiście cudowne rzeczy, które pan jakby przytacza teraz i pewnie ich jest znacznie więcej. Natomiast tym najważniejszym punktem zwrotnym mojej karierze było urodzenie mojego syna. I to po prostu spowodowało, że mój świat, moje postrzeganie mojej muzyki, moje ja absolutnie się wypełniło.
Śpiewała Pani też z Andreą Bocellim. Czy marzy jeszcze Pani o występie z kimś jeszcze?
Tak, moim marzeniem jest zaśpiewanie w duecie z Philem Collinsem. 2 lata temu Phil Collins był na stadionie w Warszawie. Wykupiłam sobie za bardzo dużo pieniędzy bilety w 14. rzędzie i cały czas darłam się, żeby wziął mnie na scenę do zaśpiewania, ale nie słyszał.
Rozumiem. Wystąpiła też Pani w programie Twoja twarz brzmi znajomo, gdzie zdobyła srebrną twarz. Mi w pamięci utknęło wykonanie piosenki Tiny Turner GoldenEye. Lubi Pani tak wcielać się w cudze słowa, w cudze osoby?
Jako aktorka robię to od wielu lat nieustająco, ponieważ jak dostaję jakąś rolę, niezależnie czy to jest serialowo, czy teatralna, nie jestem sobą na scenie, tylko jestem tą daną postacią. Natomiast faktycznie no tutaj jakby to było o tyle <laughs> pełne, że faktycznie stawałam się tą postacią dość tak intensywnie. Tina Turner była pierwszą postacią, którą ja wykonywałam w programie. Zaczynaliśmy swoją drogę w ogóle w programie, więc to było niezwykle ekscytujące. I przyznam Państwu szczerze, że jest to zadziwiająco szokujące przeżycie, kiedy czujesz się sobą, a w lustrze widzisz Tinę Turner.
Dla nas też było bardzo ekscytujące oglądać Panią w tym programie, jak również dzisiaj w Radzyniu. Bardzo dziękuję, że przyjęła Pani nasze zaproszenie i za ten niesamowity koncert.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i mam nadzieję, że spotkam się z Państwem być może na kolendach.